Cześć, tutaj Ewa z PortalYogi. Jesteśmy właśnie na planie naszej nowej serii wideo Joga dla biegaczy.
Poprzedni sezon trzy medale Mistrzostw Polski, ósme miejsce na Mistrzostwach Świata.
No cóż.
Eee, udało się naprawdę sporo rzeczy osiągnąć. Eee, też mam...
No i myślisz, że to trochę dzięki jodze też?
Tak, myślę, że tak. Eee, jest to na pewno element, który pomaga mi właśnie w odnowie, regeneracji e, i budowaniu sprawności.
Super. Mhm. A Justyna, jaka joga jest najlepsza dla biegacza? Bo jest dużo różnych stylów jogi, prawda? Więc co ty polecasz jako ekspert biegaczowi?
Ten styl, jakby, który, którego ja uczę i według którego praktykuję, to Ashtanga Vinyasa Yoga. Jest to metoda, która bardzo koncentruje się na oddechu, jakby to stanowi punkt wyjścia do praktyki. Więc jakby do treningu biegowego już sam ten element jest bardzo ważny. Ponadto jest to dynamiczna odmiana jogi, co sprawia, że ciało szybko się rozgrzewa. Synchronizacja ruchu i oddechu wytwarza takie naturalne ciepło w ciele, dzięki czemu stoimy się bardziej plastycznie, a szczególnie jakby napięte mięśnie biegacza od razu dostają jakby sporą dawkę pracy.
Justyna, dziękuję Justyno za zaproszenie i pokazanie.
Przyjemnie.
Za taka lekcja, myślę, że to jest skierowane głównie dla, dla Was, dla biegaczy. Tak, ale myślę, że e, dla każdego biegacza, czy biegasz trzy, pięć, czy w ogóle zaczynasz swoją przygodę z bieganiem, pomyśl też również o rozciąganiu, o właśnie jodze.
Ja przygotowałam dla Was takie dwie sesje przed i po bieganiu, które możecie, są to krótsze sesje, które możecie zaraz przed i po treningu biegowym wykonywać. Również dłuższą sesję, około półgodzinną, która będzie świetnym uzupełnieniem, na którą poświęcicie nieco więcej czasu, ale będziecie mogli sobie właśnie bardziej, głębiej popracować w tych pozycjach. Oraz kilka filmików takich krótszych, gdzie szczegółowo wyjaśniam najtrudniejsze pozycje.
Powtarzajcie za Justyną. Nie, nie spinajmy, <laughs> nie spinajmy się, tak.
Ale za Marcinem też.
To ma być naprawdę frajda, że coś robimy. Trochę
<laughs> No.
Jeśli ktoś uważa, że jestem fajna, to na pewno w dużej mierze składa się na to joga.
Marcin, jesteś zwycięzcą, nie?
jestem zwycięzcą, a jestem, co wymagało wiele pracy. Myślę, że chciałem, chciałbym być tylko sobą, a, a czy zwycięzcą? Zwycięstwa to, to, to jest wypadek, wypadek taki trochę przy pracy, bo no, <laughs> jeśli ktoś powiedzmy...
O, taki wypadeczek.
Głupio wyszło.
Tak, no to, to jest wypadkowa wielu rzeczy, zwycięstwo i coś się osiągnie.
A Justynę zabierzesz na bieganie ze sobą dzisiaj?
Myślę, że ktoś musi być, ktoś musi być panią domu.
No zapomniałam swoich ulubionych butów.
Aha.
<laughs> Ja przygotuję obiad.
Aha, rozumiem, czyli...
Tak, no to teraz Ewo, dlaczego?
<laughs>
Nie, nie, nie.
A możesz sformułować tak typu, z czego jesteś zadowolona albo coś, bo wiesz.
No nie, właśnie chodzi.